W Cygańskim Lesie uroczyście oddano do użytku całkowicie odremontowane kąpielisko Start. Spod ratusza jak co roku wyruszył korowód dzieci i młodzieży otwierający Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego. Zespół placówek opiekuńczo-wychowawczych przy ulicy Lompy doczekał się końca kapitalnego remontu. T S Podbeskidzie awansowało do ekstraklasy. Równolegle biegnie miejski proces związany z wyłonieniem firmy mającej wybudować nowy miejski stadion. Program aktywności lokalnej, realizowany dotąd w Wapienicy i Śródmieściu, rozrasta się. Teraz dołączyło osiedle Grunwaldzkie. W Cygańskim Lesie uroczyście oddano do użytku całkowicie odremontowane kąpielisko Start. Z dawnego basenu pozostała już tylko nazwa i całe szczęście. Nowy obiekt jest w tej chwili kąpieliskiem z największą w Polsce powierzchnią basenów wybudowanych w technologii niecek stalowych. Ważne dla miłośników kąpieli jest to, iż jedna niecka jest podgrzewana. Wodę ogrzewa system solarny. Prócz dużych basenów, grzybków wodnych, fontanny i innych zainstalowanych w nieckach atrakcji, wypoczywający mają do dyspozycji korty, boiska do koszykówki, ściankę wspinaczkową i nowoczesny bufet. Całość na zlecenie miasta zbudowało Bielskie Przedsiębiorstwo Budownictwa Przemysłowego.
Ja mam nadzieję, że to jest jeden z najpiękniejszych obiektów, nie tylko w naszym pięknym mieście, a to jest, myślę, że tak już tu niektórzy mówią, że w Polsce, chyba nie wiem, czy w Polsce jest tak piękny obiekt, przede wszystkim przepięknie położony, no i przepięknie zaprojektowany, przepięknie wykonany. Naprawdę wzbogaciliśmy się o fantastyczny element w naszym mieście. No, dzisiaj widać w pełnej krasie piękno tego obiektu, bo trawa zazieleniła się, bo myśmy to przecież wykonywali końcem roku, kiedy było powiedzmy praktycznie zima, koniec był tej inwestycji, ale dzisiaj widać całą krasę tego obiektu, dookoła zieleń, w środku zieleń, dużo drewna, czyli naturalnego elementu. No i dla każdego coś tu jest, no bo jest i basen rekreacyjny z wieloma elementami, które i, i dla dzieci, i dla młodzieży, dla dorosłych są. Również jest basen o głębokości maksymalnej metr osiemdziesiąt, pięćdziesięciometrowy, wszystko ze stali nierdzewnej. Basen rekreacyjny jest podgrzewany, w tej chwili jest temperatura wody dwadzieścia jeden stopni. No i cały ten segment rekreacyjny, są boiska do siatkówki plażowej, są dwa korty tenisowe, ściana wspinaczkowa dla dzieci, są tutaj elementy zabawowe, są też zadaszenia przepięknie zaprojektowane i wykonane, osłona przed słońcem, zacienione w postaci takich rąbów i trójkątów zielonych. Myślę, że no przepiękny obiekt, Piękna wizytówka naszego miasta i myślę, że będzie się cieszył ogromnym powodzeniem. Cieszę się, bo udało się to zrealizować za stosunkowo nieduże pieniądze. Niektórzy jakieś akwaparki robią, płacą potworne pieniądze, setki milionów, a myśmy za stosunkowo nieduże pieniądze, niedużo to znaczy, to jest około jedna piąta tego, co akwapark kosztuje. Budowaliśmy i akwapark, i baseny, i korty, i wiele innych rzeczy, elementów, elementów. Również tutaj gastronomia jest, także wszystkich mieszkańców naszego miasta, również tych, którzy przebywają, turystów, zapraszam serdecznie na ulicę Startową. Basen funkcjonuje, no i naprawdę myślę, że mam się czym pochwalić. Tak położonego i tak pięknego basenu myślę, że nikt w Polsce nie ma i mamy się czym chlubić i czym się cieszyć.
Spod ratusza jak co roku wyruszył korowód dzieci i młodzieży otwierający Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego. Mimo niesprzyjającej aury, frekwencja i humory setek młodych uczestników akcji dopisały. Uczniowie bielskich szkół w przebraniach konkurowali o zwycięstwo i atrakcyjne nagrody. Na schodach pod ratuszem prezydent miasta Jacek Krywult oficjalnie przekazał uczestnikom klucze do miasta. Młodzież obiecała, że Bielska Białej nie zdewastuje. Po tych słowach odbyła się krótka prezentacja wszystkich uczestników. Tym razem ze względu na deszcz pochód przez miasto został odwołany i wszyscy zostali przewiezieni na teren A T H autokarami. Tam pod zadaszeniem odbyła się reszta konkursów i prezentacji.
Cały rok prowadzi, fundacja prowadzi wiele działań zmierzających do poprawy stanu bezpieczeństwa ruchu drogowego. Z jedną z najskuteczniejszych form oddziaływania na stan świadomości prawnej jest edukacja, edukacja dzieci i młodzieży przede wszystkim. No i właśnie organizujemy te dni, gdzie zasadniczym celem jest przede wszystkim przekazanie wiedzy z zakresu bezpieczeństwa, przekazanie przepisów i nauczyć ich umiejętnego unikania zagrożeń na drodze. A ta impreza pomyślana jest jako jedna wielka nauka poprzez zabawę w duchu sportowej rywalizacji.
Zespół placówek opiekuńczo-wychowawczych przy ulicy Lompy doczekał się końca kapitalnego remontu. Wychowankowie tutejszego domu dziecka mogą teraz mieszkać, uczyć się i dorastać do pełnoletności w godnych warunkach. Budynki zespołu placówek opiekuńczo-wychowawczych zostały nie tylko odremontowane z zewnątrz, ale i od środka. Odnowione pokoje i sale lekcyjne udało się przy tym wyposażyć w nowoczesny sprzęt dydaktyczny, a multimedialna tablica, będąca prezentem jednej z warszawskich firm, jest dziś najnowocześniejszym tego typu urządzeniem w mieście. Zaprezentowany przed zaproszonymi gośćmi program artystyczny był próbką talentów tutejszej młodzieży, a piosenka Ryśka Riedla List do M wzruszyła chyba wszystkich obecnych na sali. Wychowankowie placówki na Dzień Dziecka otrzymali od prezydenta miasta wieżę hi-fi.
Tu jest to pogotowie opiekuńcze, również szkoła w tych dwóch budynkach i my Zdając sobie sprawę z tego, że te dzieci no, tracą coś najbardziej cennego, to dzieciństwo w domu, no bo tak mi się to życie ułożyło. Staramy się wspomagać te dzieci, więc przeprowadziliśmy kapitalny remont obydwu budynków. Ogromne nakłady tu poszły ostatnie cztery lata, ale obydwa budynki tu i pogotowia opiekuńczego i szkoły są po kapitalnym remoncie. Teraz kończymy wyposażanie tych budynków. No i staramy się stworzyć tym dzieciom takie warunki, jakie powinny mieć w domu rodzicielskim. No niestety nie mają. Też staramy się im tutaj wszyscy z okazji Dnia Dziecka nie tylko życzenia składać, ale jakieś prezenty. Dostały od nas, od miasta też piękną wieżę dostały, która jest potrzebna, bo jak widzieliśmy dzisiaj, ten zespół tutaj muzyczny, taneczny bardzo aktywnie działa, bardzo im się ta wieża przyda, ale myślę, że wielu innych jest również sponsorów, którzy starają się tutaj wspomóc. Firma z Warszawy wzięła i ufundowała dziesięć komputerów, tablicę interaktywną, żeby te dzieci też mogły na bieżąco w tym, co dzisiaj jest tak normalne, popularne, czyli komputery też mogły na bieżąco być. No staramy się wszyscy pomagać tym dzieciom i stwarzać im warunki, chociaż nie zastąpimy im na pewno tego, co powinny mieć, czyli własnego rodzinnego domu.
T S Podbeskidzie awansowało do Ekstraklasy. Równolegle biegnie miejski proces związany z wyłonieniem firmy mającej wybudować nowy miejski stadion. Awansu po ostatnich sukcesach i ustabilizowanej sytuacji w klubie można się było spodziewać. Dziś jest już pewne, że bielscy piłkarze weszli do futbolowej krajowej ekstraklasy i tak naprawdę brakuje w mieście tylko obiektu spełniającego odpowiednie wymogi do prowadzenia rozgrywek. Miasto przetarg ogłosiło. Pytamy więc prezydenta miasta Jacka Krywulta o stan na dzień dzisiejszy.
Stadion Miejski musieliśmy już dwukrotnie przesunąć termin otwarcia kopert, bo jest ogromne zainteresowanie wykonawców tą inwestycją, bo jest to ogromna inwestycja, przecież około stu milionów złotych. Termin, myślę, że ten termin już nie będzie przesunięty. Termin otwarcia kopert, czyli składanie ostatniej, ostatniej oferty jest dziesiątego czerwca i myślę, że w ciągu dwóch, trzech dni poznamy wykonawcę stadionu i natychmiast przekazujemy plac budowy i chcemy w lipcu, najpóźniej w sierpniu rozpocząć budowę stadionu, no bo teraz już nie mamy wyjścia, to tak żartuję, bo mamy przecież ekstraklasę i musimy ten stadion jak najszybciej zbudować i myślę, że będzie to również przepiękny obiekt w środku miasta i myślę, że i piłkarze, i kibice, i wszyscy mieszkańcy miasta zasłużyliśmy na to, żeby taki stadion mieć i taki basen też. Myślę, że wzbogac-, wzbogacamy się coraz bardziej o, o infrastrukturę, te elementy infrastruktury, że będzie gdzie nie tylko pracować, bo są miejsca pracy w naszym mieście, ale również są miejsca wypoczynku, rekreacji, sportu i myślę, że to jest bardzo ważne.
Program aktywności lokalnej, realizowany dotąd w Wapienicy i Śródmieściu, rozrasta się. Teraz dołączyło osiedle Grunwaldzkie. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej bielscy samorządowcy jednogłośnie poparli projekt Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej związany z realizacją programu aktywności lokalnej w osiedlu grunwaldzkim. To jedno z najstarszych blokowisk w mieście, a co za tym idzie, zamieszkiwane jest w przeważającej mierze przez ludzi w wieku podeszłym. Integracja i pomoc tym, którzy ze względu na choroby i wiek mają często problemy z kontaktem z otoczeniem, jest szczególnie ważna.
Kolejny program aktywności lokalnej, który wdrażamy w naszym mieście, to właśnie program aktywności lokalnej dla osiedla Grunwaldzkiego. Podjęliśmy taką decyzję, ponieważ dokonaliśmy oceny zasobów tego, tego środowiska. Z oceny tych zasobów wynika, że i potrzeb, określiliśmy również potrzeby, wynika, że tą dzielnicę zamieszkuje bardzo dużo osób starszych, również sporo osób korzysta ze świadczeń pomocy społecznej. Mamy informacje również z osiedla Rady, z Rady Osiedla oraz od mieszkańców, że również zamieszkują ją osoby, które mają niskie kwalifikacje zawodowe, wymagają wsparcia właśnie w tym zakresie. Mamy też lokal na ulicy Milusińskich sześć, gdzie już funkcjonuje punkt poradnictwa obywatelskiego i mogą tam przychodzić osoby właśnie z tego rejonu. Będą uruchomione porady prawne bezpłatne w ramach programu dla osób zamieszkujących oraz inne działania wynikające z projektu.